Cześć, moi drodzy. Dzisiaj opowiem sobie o czymś naprawdę wyjątkowym i drogim, o złocie. Każdy je zna. Błyszczące, ciężkie, cenne. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, jak właściwie powstaje złoto? Skąd się wzięło na Ziemi i jak trafia do naszych pierścionków, monet i sztabek? Odpowiedź jest fascynująca i prowadzi nas aż do gwiazd. Zacznijmy od początku, dosłownie kosmicznego początku. Złoto nie powstało na Ziemi. W rzeczywistości narodziło się miliardy lat temu w bardzo gwałtowny i niezwykły sposób, podczas zderzeń gwiazd neutronowych albo wybuchów supernowych. To właśnie w takich ekstremalnych warunkach, przy ogromnym ciśnieniu i temperaturze, powstają najcięższe pierwiastki, w tym właśnie złoto. Kiedy te gwiezdne eksplozje wyrzucają materię w przestrzeń kosmiczną, część tej materii trafia do formujących się planet. W tym także trafiło właśnie do naszej Ziemi. Złoto przybyło więc na Ziemię razem z meteorytami i innym kosmicznym gruzem, który uderzał w młodą planetę miliardy lat temu. W czasie, gdy Ziemia była jeszcze bardzo gorąca, większość złota spłynęła w głąb planety i dziś znajduje się głęboko, a także w jądrze. To dlatego tak trudno jest je znaleźć i wydobyć, bo jego większość ukryta jest naprawdę bardzo, bardzo głęboko. Na szczęście część złota pozostała bliżej powierzchni, na przykład w skałach i żyłach kwarcowych. Właśnie stamtąd ludzie nauczyli się je wydobywać. Najpierw ręcznie, potem za pomocą narzędzi, a dziś przy użyciu nowoczesnych technologii. Złoto można znaleźć także w rzekach, w postaci drobinek i grudek, które wypłukiwane są przez wodę z gór i skał. Złoto jest niezwykłe nie tylko ze względu na swoje pochodzenie, ale też właściwości. Nie rdzewieje, nie utlenia się, nie traci blasku i jest bardzo plastyczne. Z jednej uncji złota można rozciągnąć drut o długości kilkudziesięciu kilometrów. Dlatego od tysięcy lat jest używane do wyrobu biżuterii, monet, ozdób, a dziś także w elektronice, medycynie czy nawet w przemyśle kosmicznym. Podsumowując, złoto nie powstało na Ziemi, tylko w gwiazdach, które eksplodowały miliardy lat temu. Trafiło później do naszej planety w formie pyłu kosmicznego i meteorytów, a dziś wciąż zachwyca i fascynuje ludzi na całym świecie. Teraz, kiedy spojrzysz na pierścionek czy monetę ze złota, będziesz wiedzieć, że trzymasz w ręku kawałek tak naprawdę gwiezdnej historii. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był ciekawy i pomocny. Życzę miłego dnia. Proszę o łapkę w górę, byle jaki komentarz i do usłyszenia wkrótce. Cześć!